Jest kurwa czwarta rano, trzecia kurwa pięćdziesiąt i nie mogę spać. Za dwie godziny, za dwie godziny budzimy się na cardio i rozpierdalamy kurwa dzień. Także... O kurwa. Chujowo panowie i panie. Chujowo, ale... Łapson będzie dojebany. Obiecuję. Będzie kurwa sztos, zobaczycie. Witam bardzo serdecznie. O, jest kurwa, Pan Jezus. Kurwa. O, jest. Pan Jezus. Witson, idziemy kurwa na cardio. Dobra, jesteśmy kurwa dwadzieścia człowieku pięć minut, lekka kropeleczka, kurwa Team Andrew from Europe. No i oczywiście cardio kręcone, także jeszcze mi zostało pół godzinki. Fajnie, jestem już rozbudzony, podoba mi się, w chuj. No i kurwa, pokażę wam śniadanko zaraz. Na takim kurwa fajnym propsie, naprawdę fajny props będzie. Jeszcze się wykąpię. Pamiętajcie, że się musicie kąpać kurwa po treningach, bo będzie od was taki jebać, że chuj. I pryszcze będą na plecach kurwa. I później będziesz musiał ogarnąć sobie jakąś laskę, żeby ci kurwa wyciskała. Przejebane. Skąd wziąć kurwa laskę? W ogóle kurwa zajebiście, bo mam dzisiaj treningowy, więc pokażę wam przy okazji kurwa trening. Także kurwa mega propsujemy, nie? I od razu kurwa zostaw, pamiętaj, lajka, suba, babci kurwa wyślij, dziadkowi kurwa wyślij, wiesz o co chodzi? Nie można tak kurwa zostawiać w niepewności kurwa i chuj. Dobra, zaraz kurwa widzimy się na part kurwa yy, śniadanku. Często mnie pytacie, jak zrobić kurwa masę, jak ogólnie przytyć, bo macie w chuj z tym problem. Ja też miałem z tym kurwa problem, jak ważyłem czterdzieści cztery kilo. Jedyna opcja jest taka, żeby dużo wpierdalać, stary. Dużo musisz wpierdalać. To nie jest tak, że ty przyjdziesz sobie kurwa yy, rano sobie zjesz dwa jajka, kurwa kanapkę i kurwa siema, idziesz do szkoły. Rano to ty wpierdalasz siedem jajek, kurwa, dwa tosty. Przychodzisz na chatę, kurwa, opierdalasz, kurwa, półtora worka ryżu i dwieście gramów kury, wypierdalasz na trening, wracasz z treningu, jeszcze shake, kurwa, w autobusie, wiesz o co chodzi, z panią Grażyną obok, kurwa, i jebiącym, kurwa, Heliaszem, kurwa, z tyłu, bo jak wiadomo wchodzi, kurwa, menel do autobusu, to autobus jebie menelem, także, kurwa, pamiętajcie, dobry tip od wujka, kurwa, to musi być, kurwa, sztos, co nie? No i, kurwa... I tyle, no kurwa cztery posiłki dziennie to jest minimum, kurwa, na dwóch, trzech posiłkach to możesz, kurwa, no konia zwalić, wiesz o co chodzi. No dobra, to się tak prezentuje, jakieś siedemset pięćdziesiąt kalorii macie, kurwa, w tym daniu, czyli pięć tostowych, kurwa, lekko masłem, kurwa, pięć jajek. Kawczan mocy i do tego będzie ksylitol. No i tyle tak naprawdę, także to jest mój first meal, później wam jeszcze pokażę suple i tak dalej, i tak dalej. Dobra, opierdalamy.
Osób się do nich odnoszę i przede wszystkim samo to, że ty jako jedna osoba do walki kobiety.
Mm. Tak się kurwa wpierdala. Mm.
Mm. Mm. Dobra, kurwa, jedziemy po indyka, równo dwa kilogramy postaram się kupić, zobaczymy, jak mi to kurwa dzisiaj wyjdzie, także panorama, Essa Sunia <clears throat> i widzimy się, jak kupię indyka. Dobra, mordy, to was z butów wypierdoli, kurwa. Zapłaciłem stówkę, stówkę, patrzcie za co. Mirynda, kurwa, osiem skyrów i dwa i pół kilo, kurwa, kilogram kurczaka i półtorej kilogramu indyka. Kumasz, kurwa, jak żarcie jest, kurwa, drogie, żeby bicek, kurwa, rósł elegancko na pompie, na piździe, kurwa. Ja pierdolę. Dobra, idziemy robić nogi, jebać biedę. Dobra, mordy, drugi posiłek wygląda następująco. Ryżyk, indyczek, e, albo kurczak, e, dwa ogórasy, no i tu się pewnie zastanawia się, co to jest, no to kebab gyros od K F D. Jest zajebisty, patrzcie jaki makro w stu gramach, osiemdziesiąt siedem kalorii, także jeden wielki chuj, zajebisty naprawdę, także zawsze sobie go walę. E, no kurwa, smak ma jak tysiąca wysp stacji, także posiłeczek, kurwa, pistachio fonsi. Aha, no i kupiłem jeszcze taką mirindę. Ona ma też prawie nic tu kalorii nie ma, także jest zajebista. Tam trzy kalorie, to chuj tam. I jest naprawdę spoko. Ta druga zielona jest obrzydliwa, ale ta jest naprawdę dobra, także polecanko dwójka. Taki kurwa kabel Sony, co?
Aby skorzystać z promocji wystarczy użyć linku, który znajduje się w komentarzu przypiętym tuż pod filmem lub zajrzeć do opisu.
Dobra, już prawie na finiszu. Jeszcze
Zacznijmy robić już dziś.
pięć gryzów. Mm.
Zebrane przez ukraińskich farmerów plony.
Dobra, spierdalam na trening, więc co u mnie leci? P W Erik, ten, który na TikToku od kurczaczka albo jakiś pryszczol. No ale nieważne, walimy kurwa miarę normalnie do ryja. Nie pierdolimy się, dlatego przedtreningowe walimy tak. Jest hop cała, żeby nie było, że walę w chuja. Mm. <clears throat> Że jedna to za mało. Trzeba poprawić na drugą nóżkę. I robimy pre-work. Kurwa. Na trening wodę, żeby fajna była energia i kurwa moc, siła, amfetamina. Napierdalamy pięć gramów kurwa glutaminy. Hop, glutamina, kreatyna. Wyjebane kurwa, czy tam więcej, czy mniej, kurwa, nic się nie stanie, jak tam wrzucę więcej, chuj. I B C A dwie miary. Dlaczego? Bo kurwa nie mam E A, a chcę mieć wodę smakową, zajebiście, więc walę sobie dwie miary po prostu i chuj, mam w piździe, kurwa. No i zobaczcie, jest kurwa elegancja. Francesco Escobar.
And we never wanna go, go home. The fun is all we know. 'Cause we up, yeah, we up, yeah, and We never wanna go, go home. The fun is all we know. 'Cause we are, yeah, we are, yeah. And we never wanna go, go home. The fun is all we know. 'Cause we are, yeah.
Jest mocno, kurwa. O, jest mocno fest. Jeszcze cztery minuty pięćdziesiąt cztery sekundy. Także na ognisku. Tak ma wyglądać cardio, z pełnym jebnięciem. Bo tak to kurwa, jak przyjdziesz na dziesięć minut, to możesz se kurwa co najwyżej konia odwalić na kiblu. I to jest dwadzieścia minutek interwału. Rano godzinka cardio. No i tak mniej więcej. Liczcie sobie, że zdrowe schodzenie z tkanki takiej, kurwa, wiecie, jak robicie redu fajnie, to powiedzmy te pół kilo, zero przecinek cztery, zero przecinek sześć na tydzień, to jest tak w chuj optymalnie. A jak schodzicie po kurwa trzy i pół, cztery kilo, to chujnia trochę, co nie? Lepiej wolniej, ale z jebnięciem, niż szybko, ale chujowo, wiecie o co chodzi.
'Cause we are, yeah, we are, yeah, and we never wanna go, go home. The fun is all we know.
Walimy szeja, potreningowe białko i, i karbo. Także potreningowo. No i kurwa formisko. Sponio. Nie ma. No i dobra, sponio. Jestem kurwa właśnie po treningu. Zajęło mi to jakoś dwie godzinki piętnaście minut, dwie godzinki dziesięć. Chujowo nagrałem kurwa, bo nie nagrałem tak od boku, tylko prosto i pewnie mój kamerzysta to mu się wkurwi, że będzie musiał to obrabiać, także sorry. Sorry, przepraszam. I pamiętajcie, że teraz będę robić serię Road to stówka, Road to sto kilogramów. Więc kurwa od września końca będę masował. No i później kurwa robimy redu. Teraz jeszcze robię redu. Na razie zrobiłem z dziewięćdziesięciu, można powiedzieć trzech na... O kurwa, z dziewięćdziesięciu trzech na osiemdziesiąt dwa, więc teraz będzie kurwa jakoś osiemdziesiąt jeden i pół w niedzielę. Do siedemdziesięciu dziewięciu schodzę, żeby już być tak wyciętym, naprawdę żyłki wszędzie. No i kurwa my się będziemy, zrobimy final forma z odwodnieniem na siedem kurwa sześć kilo, takie, taki jeden dzień i później kurwa robimy kurwa masę z pełnym jebnięciem. Więc też wam kurwa pokażę yy, cały kurwa proces masowania, ile wpierdalam i tak dalej. To będzie naprawdę mocny road, mocny road, tu pierwszy raz w życiu sto kilo.
Mam nadzieję, kurwa, że wyjdzie. Mam nadzieję, że będziecie, kurwa. Że zrobimy to, kurwa, razem. Zajebistą serię, kurwa, będziemy odpalać i już mogę się pochwalić, bo będzie to, kurwa, trening z podopiecznymi. Co tydzień jest jeden gościu zapraszany do mnie na siłkę. Pusta siłownia. Ja, ty, kurwa, odcinek i rozpierdalamy system. Także tak to będzie wyglądać. Kurwa, sorry, że dzisiaj tyle wam nie nagrałem nic z treningu, no ale chuj, no zjebałem po całości, kurwa, naprawdę. No przepraszam, kurwa, mam nadzieję, że mi w komentarzach wybaczycie. Uff, ale jest, kurwa, dobrze, od razu. I widzicie, kurwa, ile spałem? trzy i pół godziny, kurwa, cztery. I jestem, kurwa, elegancko wypoczęty, ale to też może dlatego, że przedtreningówę wziąłem, a czasami tej przedtreningówki nie biorę. Tak, kurwa, biorę raz, biorę, raz nie biorę, więc wyjebało mnie z lekka. I pewnie, kurwa, pójdę spać o dwudziestej pierwszej. Jest godzina dwudziesta, także jeszcze wam trzeci posiłek pokażę. I jeszcze będzie shake. No, no i teraz wypiłem shake'a i carbo. Także, kurwa, to już jest jakby nie patrzeć trzeci taki, kurwa, posiłek na redu. Teraz będzie czwarty w sumie. O ile, kurwa, shake'a można nazwać posiłkiem. No ale chuj. Bączura pierdolne. Och, ich. Oh. Uwielbiam, kurwa, po treningu! Trzeba być w życiu przyjebanym, bo jak jesteś normalnym, to kurwa będziesz tak... Patrzcie, ile ludzi jest normalnych. A to właśnie chodzi o to, żeby być, kurwa, nienormalnym. Żeby być takim, kurwa, zjebem. Wiecie, o co chodzi? To wtedy, kurwa, osiągasz sukces, kurwa, wiesz, o co chodzi. Ja nie wiem, o chuj im z tym chodzi po tym szejku. Och, kurwa. Dobra, walimy ostatni posiłek. Je będzie on, kurwa, istną zajebistością. Istną petardą, jestem wyjebany na maksa, ale... Jak wam to pokażę, gwarantuję, że każdy będzie to wpierdalał codziennie torami. Cheeky route. Pierw używam sobie skyrka, więc go całego opierdolę, żeby trochę było białeczka i trochę wungla, także opierdalam sobie jednego takiego deserek po prostu. Dobra, wrapa wysmarowałem kebabem gyrosem od K F D. Ser piórko na górę i on się tu fajnie roztopi i tutaj walę kurczaka, później to zamykam, zamykam i jak taka quesadilla, kroję sobie i wpierdalam. I też z tym sosem. Także jest zajebisty. Naprawdę, no, no kurwa giga polecanko dla was, szefie. O tak o. Dobra, i macie kurczaczka i czajcie klimat, o co chodzi. Tutaj, zobaczcie, ser piórko, kurczak, kurwa, petarda. I cyk, zamykasz to w pizdu i tyle. I dlatego, kurwa, jestem waszym wujkiem. Myślę, że się zesracie, jak to zobaczycie. Zobaczcie sobie, czekajcie, kurwa, jakiegoś otwartego. Tu w środku. Serek piórko, kurczaczek. Jeszcze w środku jest ten sosik. Zobacz, człowiek. A, kurwa, gorąco. Dobra, idę opierdalać. Także opierdolę i jeszcze się widzimy, kurwa, na szejku, kurwa. Widzimy się na szejku. Dobra, bynie, kończę, kurwa, szejkiem białkowym ten day. I to jest, kurwa, finał. Jeszcze wam suple pokazuję i, kurwa, wypierdalam spać, także... No wyszło, kurwa, konkret, nie ma co...
Pryszczą, kurwa. Krater. No tylko kurwa konkret wyszł, wyszedł odcinek moim zdaniem, co nie? Dobra, walę na strzała. Spoko, takie mleczko słodziutkie. No i kurwa na noc melatonina, Z M A, omega i N A C. Także tylko to na noc leci i, i finish. Bye. I chodzi o to, mordy, żeby każdy wasz dzień był z pełnym kurwa jebnięciem. Wiesz, o co chodzi? Wicą kurwa musi być naładowany. Wieczorem fajnie kurwa kabelsołki siedzą, jest kurwa elegancko bym powiedział, elegancko. Także kurwa każdy dzień musi być z pełnym jebnięciem, kurwa. Jak jeden odpuścisz, to już kurwa większość też będzie chujowa. A jak masz cały dzień na pełnej, to jest sto procent realizacji. I chuj, także zapamiętajcie sobie to. Ja spierdalam spać w Kilimandżaro. Uff, to był kurwa dobry dzień, naprawdę. Dobry dzień. Ale też kurwa nie na sto procent. Dało się kurwa lepiej.